Odgadnij 5 fryzur gwiazd i zgarnij darmowe strzyżenie.
Okej.
Numer 1.
Ja wiem, nie wiem, jak on się nazywa.
Znany astronauta, strażak, policjant.
Znany, znany.
Policjant, wszystko w jednym.
No, wszystkie role myślę, że odegrał. No. Tylko ja nie wiem, jak on się nazywa.
Łysy z Brazzers.
A, właśnie.
Koleżanka kuma, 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 kuma. Teraz już tak nie będzie prosto.
O.
Brad Pitt.
Brad Pitt, no kurczę.
No.
Przystojniacha.
Dobrze, dobrze.
No.
Numer 3.
Jack Sparrow.
Jack Sparrow.
<laughs> Johnny Depp, no.
Johnny Depp.
Bardzo dobrze. Następny.
Freeze.
Oj, krakowska gwiazda, no. To oczywiście youtuber Freeze, no, no, no.
4. Wszystkie.
Wszystkie.
Nie.
I jeszcze jedna.
Ej, ja nie kojarzę szczerze.
Znany piłkarz.
Kurde, ja nie wiem. Ale te brwi ma tak fajnie wycięte.
No ten właśnie, o.
Ale ja nie wiem, nie wiem. Kurde, tego nie wiem.
Ale nie odgadnęliście wszystkich fryzur, ale w ramach pocieszenia muszę zobaczyć, czy obserwujecie nasz kanał na TikToku.
Jest obserwacja.
Jest. W takim razie zgarniacie tak samo darmowe strzyżenie.
To nie. Darmowe strzyżenie. Dzięki.
Wow.
Zaobserwuj nasz profil, bo może kiedyś trafimy na ciebie i zgarniesz darmową fryzurkę.